Dzień dobry, znajdujemy się przed Urzędem Miejskim w Wołominie na jedenastym Wołomińskim Zlocie Pojazdów Zabytkowych imienia Tomasza Mikulskiego. Jest to, jak nazwa wskazuje, jedenasta impreza przez nas organizowana, jedenaste spotkanie miłośników dawnej motoryzacji, miłośników motoryzacji wszelakiej, bo są tu u nas i pojazdy militarne, są samochody, są motocykle, są, jak widać za nami, samochody ciężarowe, są zabytkowe rowery. Staramy się integrować całe towarzystwo lubiące się w dawnej motoryzacji, zarówno z Wołomina, jak i z całej Polski.
Panie Karolu, jedenasty zlot. Proszę opowiedzieć, jakie były początki?
Wystartowaliśmy w dwa tysiące piątym roku. Wówczas wyszło to tak trochę spontanicznie. Miałem samochód marki Syrena, nie bardzo było gdzie pojechać tym samochodem, by zaprezentować jej. Stwierdziłem, że zorganizujemy spotkanie dla, dla przyjaciół, właśnie, którzy przyjadą z zabytkowymi pojazdami. To była typowa wycieczka turystyczna. Pojechaliśmy wtedy do, do Węgrowa i do zamku w Liwiu. Przyjechało trzydzieści cztery samochody, no i w następnym roku no, okazało się ta impreza dużym sukcesem, dużym powodzeniem. No i tym sposobem stwierdziliśmy, że w następnym roku zrobię kolejną imprezę, później jeszcze kolejną. Potem w dwa tysiące jedenastym roku udało nam się zawiązać stowarzyszenie, Wołomińskie Stowarzyszenie Miłośników Dawnej Motoryzacji, no bo coraz więcej osób się angażowało w organizację tej imprezy. No i, i jesteśmy tutaj i jestem przekonany, że jeszcze w latach następnych też będziemy te spotkanie organizować.
Może trochę statystyki w takim razie. Pierwszy zlot trzydzieści samochodów, a dzisiaj?
Tak, na pierwszym było trzydzieści bodajże cztery pojazdy, natomiast dzisiaj no, mamy godzinę dziesiątą piętnaście, oficjalnie rejestrujemy samochody do godziny jedenastej. Już mamy około dziewięćdziesięciu pięciu uczestników, ale widzę jeszcze przed rejestracją tłum, więc myślę, że zamkniemy to liczbą sto dwudziestu, może nawet sto pięćdziesięciu, zobaczymy.
Jakie warunki trzeba spełnić, żeby wziąć udział? Czy jest jakiś cenzus wiekowy? Nie wiem, osiemnastolatkowie?
Tutaj należałoby się odwołać do przepisów prawa, a mianowicie ustawa o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami, która zawiera taką legalną definicję zabytku, jest bardzo nieostra. Generalnie zabytkiem wszelakim też, pojazdem zabytkowym jest każdy pojazd, który ma wartość historyczną, artystyczną. No jest pojazdem dawnym. Jak dawnym, tego przepisy nie regulują. My przyjmujemy, że jest to trzydzieści lat. Czyli generalnie co do zasady zapraszamy do udziału pojazdy, które były produkowane do osiemdziesiątego piątego roku. No ale oczywiście Udział innych pojazdów należy do naszej, do naszej decyzji. E, oczywiście są takie pojazdy jak na przykład polski Fiat sto dwadzieścia pięć P czy na przykład Wartburg, które były robione praktycznie do początku lat dziewięćdziesiątych i są to samochody konstrukcyjnie właściwie sięgające lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych. Jest natomiast bardzo dużo samochodów z końca lat osiemdziesiątych, które z powodzeniem można dzisiaj eksploatować, czy jak, jakieś Mercedesy czy Volkswageny, no, które nie mają żadnych znamion zabytkowości. Więc wszystko co do zasady należy do naszej decyzji organizatorów, ale oczywiście tymi regułami, o których wspomniałem, się kierujemy.
Panie Karolu, zjazd właściwie się zaczyna, godzina jedenasta. Tłumy zwiedzających. Impreza, rozumiem, cieszy się bardzo dużą popularnością.
No jak widać, przy, bardzo nas cieszy, że przyszło dużo mieszkańców i ogląda te pojazdy, no to też nie jest impreza tylko i wyłącznie dla miłośników weteranów szos, tylko staraliśmy się tą imprezę robić otwartą, żeby robić też atrakcje dla mieszkańców Wołomina czy, czy ościennych gmin, żeby każdy zobaczył, że, że jest to fajna pasja, że warto się interesować tymi starociami, no, a nawet jeżeli nie, no to chociaż mile spędzić poranek sobotni.
Za rok, rozumiem, dwunasta edycja.
No jeżeli nie wydarzy się koniec świata, to mam nadzieję, że jak najbardziej.
Gdzie szukać w takim razie informacji?
Na pewno na, w internecie. Mamy profil facebookowy naszego stowarzyszenia, Wołomińskiego Stowarzyszenia Miłośników Dawnej Motoryzacji. Istnieje też profil Wołomińskiego Zlotu Pojazdów Zabytkowych. Na pewno tu znajdzie, znajdą się informacje. Współpracujemy też z mediami, z, z miesięcznikiem Automobilista, który jest patronem naszego, naszego wydarzenia, także z portalem stado baranów kropka p l i tutaj wszędzie można znaleźć te informacje.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy, życzymy sukcesów i oczywiście zapraszamy, czujemy się zaproszeni za rok i rozumiem, że zapraszamy również wszystkich gości za rok.
Bardzo dziękuję za rozmowę i wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Policja przy pracy, milicja, przepraszam.
Fiat jest z siedemdziesiątego roku. Kupiliśmy go no, dwa lata temu. Dwa lata temu rozpoczęliśmy remont. No właśnie, powoli kończymy ten remont. No i stan tak jak widać. No także marzenie moje i, i syna, także żeby takie auto zrobić. No i spełniło się.
Na pewno remont wymaga dużo pieniędzy i, i pracy. Czy panowie korzystają z pomocy specjalistów, czy też robią większość prac we własnym zakresie?
Znaczy blacharkę i lakier zrobili fachowcy, resztę mechanicznie, wszystko sami we własnym zakresie. Także pełna mechanika. Rozebraliśmy go do, do zera i, i złożyliśmy sami.
Części. Czy jest duży problem z częściami?
No, generalnie samochód bazuje, podwozie bazuje na maluchu, także z częśćmi nie ma problemu. Większy problem jest z częśćmi blacharsko, blacharskimi, no i wyposażenia auta. Także, ale sprowadzaliśmy z Włoch, także jeszcze można dostać.
A proszę coś powiedzieć o osiągach e, samochodu. Prędkość maksymalna, spalanie.
No na razie osiągnęliśmy jakieś osiemdziesiąt pięć i, <laughs> i myślę, że to są jego możliwości spalania. Jeszcze nie wiemy, bo to, to tak jak mówię, dopiero rozpoczęliśmy jazdy po remoncie, także jeszcze tak, no wszystko musimy <laughs> spraktykować.
E, a silnik, tak? Silnik od e, Malucha.
No cóż tak, no Maluch ma silnik od, od Fiata pięćset, bo to bazuje, Maluch bazuje na, na podwoziu Fiata pięćset, także silnik, silnik jest taki uniwersalny dla dwóch aut.
Sprawdzali już panowie, części od, od Malucha pasują?
No niektóre tak, nie wszystkie, ale, ale niektóre tak.
Mówił pan pojemność, tak? Że różni się przede wszystkim pojemnością.
E, tak, Fiat pięćset jest o pojemności czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięćset, stąd ta nazwa pięćset K, e, a Fiat był, Fiat sto dwadzieścia sześć P był sześćset i sześćset pięćdziesiąt.
A podróże, czy podróżował pan tym samochodem na jakiejś dłuższej trasie, czy tylko zloty?
E, no jeszcze nie, tak jak mówię, kończymy dopiero remont, także przejażdżki tylko w okolicy domu, bo no, musimy sprawdzić wszystkie jego mankamenty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Startu, także tak, żebyśmy mogli co pół minuty każdego uczestnika wypuścić, żeby o udanie się do swoich samochodów i po więcej. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę udanej zabawy. Dziękuję.
Po prostu bajka.
No, jest, jest. Sporo, sporo samochodów jest.
Kolorystyka jest już inna.
Panie Karolu, skąd pomysł na syrenkę?
Pomysł na syrenkę zrodził się, gdy miałem szesnaście lat, dość dawno temu. Syrenkę dostałem w prezencie od taty, a tato znał ją, bo jego kolega kiedyś ją używał. I Tak, dokładnie ten.
Przepraszam, ten egzemplarz? Dokładnie.
I mój ojciec uczył się na niej jeździć, także jest to samochód taki trochę z historią dla nas. Syrena przeszła taki remont w dwa tysiące czwartym roku. Lat miałem mało jeszcze wtedy, dlatego kolor jest taki, a nie inny i wykończenie, ale ogólnie trzyma się nieźle i od tej pory dzielnie znosi wszystkie moje pojeżdżawki, a w tym roku była no, taka topowa trasa do Mogilna i z powrotem. W sumie zrobiliśmy tysiąc sto kilometrów praktycznie bezawaryjnie.
Silnik, proszę coś powiedzieć o silniku.
Silnik jest oryginalny, osiemset czterdzieści dwa centymetry, dwusuw, chłodzony cieczą, czterdzieści koni.
No, osiągi sto piętnaście maksymalna prędkość do setki, no nie będziemy mówić czasu, bo pewnie dwadzieścia parę sekund dobrych.
Części. Czy jest jakiś problem z częściami?
Aktualnie części jest coraz mniej, e, głównie silnikowych, jeśli chodzi o wał, na przykład ciężko już dostać. E, można trafić jeszcze kompletnie jakieś tam silniki z demontażu i, i na nich się aktualnie bazuje chyba. E, zawieszenie raczej wszystko jest dostępne, podobne części od Żuka, Nysa, także jeszcze w Polmozbytach można coś trafić.
A w takim razie, jeśli chodzi o elementy karoserii?
E, Karoseria jako tako jeszcze dużo elementów laminatowych, blaszanych, tych rzemiosło i oryginał troszeczkę mniej, ale do tego modelu sto pięć jeszcze jest całkiem sporo. Te niższe modele sto cztery z drzwiami otwieranymi pod wiatr już jest dużo ciężej.
Czy samochód wymaga dużo, dużo pracy, czy też odwdzięcza się bezawaryjnością?
Bardzo mało przy niej robię. Ogólnie mam przerobione te przeguby już na takie współczesne i to jest chyba moja jedyna taka modyfikacja. A tak praktycznie nigdy nic mi się nie stało. Na Mogilnie w tym roku wyskakiwał nam wsteczny, cały ten pogrzebacz, no ale już to jest naprawione. No i dwa razy urwał mi się przegub, ale to zawsze było pod domem, także nie zaznałem tej przykrości tego przegubu wymiany pod, na trasie.
Dziękujemy bardzo, panie Karolu. Życzymy w takim razie szerokich, szerokich dróg. Eee, I co jeszcze?
Bez awaryjności, niech jeździ dalej.
I bezawaryjności. I do zobaczenia za rok na kolejnym zlocie. Jest z nami pani burmistrz Elżbieta Radwan. Pani burmistrz, w jaki sposób miasto uczestniczy w dzisiejszej imprezie?
Miasto oczywiście objęło patronatem imprezę, bo o taki patronat zwrócili się organizatorzy dzisiejszego wydarzenia. Muszę powiedzieć tak z pełnym wzruszeniem, że nie można było inaczej. Patronat patronatem. Uczestniczymy też no, w nagrodach, współ, współfinansujemy nagrody dla uczestników tego rajdu, ale nie o to tu chodzi. Tu chodzi o tą pozytywną energię, którą przynieśli nam organizatorzy i uczestnicy te, tego, tego wydarzenia. Proszę spojrzeć, rozejrzeć się, jak dużo dobra się tu dzieje, jak dużo wzajemnego szacunku, wzajemnej sympatii. Miasto i władze miasta wesprą każdą taką, tak dobrą inicjatywę. Nie wyobrażam sobie, żeby za rok nie, znowu w tym miejscu, żebyśmy się nie spotkali.
Pani burmistrz, na dzisiejszym zlocie tłumy, czy tak zawsze jest?
Powiem tak, e, trudno mi na ten temat się wypowiedzieć, ponieważ e, uzyskałam taką informację od organizatorów, że dawno nie był, Wołomin nie gościł e, tego wydarzenia w, w, na swoim terenie. Do mnie się zwrócili organizatorzy. Oczywiście od, od razu podjęłam inicjatywę, bo sami e, zobaczcie, że warto.
Pani burmistrz, wielkie podziękowania za to, że miasto włączyło się w dzisiejszy zlot. Rozumiem, że jesteśmy też, że włączy się w kolejny dwunasty i że jesteśmy zaproszeni wszyscy mieszkańcy Wołomina i powiatu wołomińskiego i oczywiście całej Polski na kolejny zlot.
Już dziś serdecznie zapraszam i proszę tak mi się nie dziwić, że z takim wzruszeniem i drżeniem głosu teraz się wypowiadam, ponieważ udzieliła mi się właśnie ta energia i to przesłanie dobrego, fajnego, pozytywnego Wołomina. Niech o nas myślą w Polsce i widzą nas właśnie dobrze, nie przez pryzmat skoków i jakichś awantur politycznych, tylko przez pozytywnych ludzi, mieszkańców i gości.
Dziękujemy bardzo i jednocześnie, rozumiem, dziękujemy kibicce Legii.
A to może już jak pan wywołał do tablicy, następna pozytywna impreza dziś w Wołominie. Otwieraliśmy przedszkole Legii i właśnie dostałam tą koszulkę od prezesa. Od byli zawodnicy z pierwszego składu, ponad czterdzieści maluchów w, w wieku od trzech do pięciu lat wybiegły dzisiaj na murawę Orlika i pięknie trenują, więc to też jest naprawdę fajna inicjatywa.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję uprzejmie jeszcze raz i zapraszam do Wołomina.